Siema widzowie, to ja KRukba BMX, witam was na moim kolejnym filmie i dzisiaj znowu będziemy sobie skakać i jeździć na moim BMX-ie. Tylko że zobaczcie, kupiłem sobie nowy oto taki kask, ocencie w komentarzach, czy ładny. I prosiłbym was o zostawienie lajka i suba po więcej takich filmów, a was zapraszam już do oglądania. Dobra widzowie, więc wsiadamy na BMX-a i na razie pojedziemy sobie na pump track. Dobra, skaczemy z tego. Ja nie mogę, widzowie! Gleba! Gleba! Wywaliłem się. Kurde, pieczone. Dobra, i ogólnie teraz nie wiem, czy będziemy skakać, ale polecimy takie enduro.
Dziękuję widzowie za oglądanie, zostawcie suba po więcej takich filmów i widzimy się w następnym filmie. Elo!